And I can tell that somebody sold you. We said we'd never let anyone in. We said we'd only die of lonely secrets. The system only dreams in total darkness. Why are you hiding from me?
Witamy Państwa serdecznie. Mecz pierwszej kolejki w tej grupie Mistrzostw Świata. Komentować go będą dla Państwa Dariusz Szpakowski
I Jacek Laskowski. Czas zobaczyć, w jakiej formie te dwa zespoły przyjechały do Rosji.
Dzisiaj zobaczymy, jak Kolumbia gra przeciwko Japończykom. W każdych finałach Mistrzostw Świata są wielcy nieobecni. Silne, utytułowane reprezentacje, które z różnych powodów nie zdołały zapewnić sobie awansu.
Na tym mundialu zabraknie chociażby brązowych medalistów ostatnich Mistrzostw Świata, Holendrów, którzy ostatecznie zajęli trzecie miejsce w grupie za Francją i Szwecją.
Chociaż Mordowia Arena nie jest dużym jak na mundial obiektem, to jego budowa ciągnęła się bardzo długo.
Na początku 2013 roku, 2 lata po rozpoczęciu prac, samorząd wstrzymał je, ponieważ rząd federalny zobowiązał się przejąć budowę w związku z wyborem miasta jako organizatora Mundialu 2018. Budowa ruszyła ponownie dopiero 2 lata później.
Popatrzmy, w jakim składzie zagra dzisiaj Kolumbia. Zespół zagra w ofensywnym wariancie systemu 4-5-1.
A jego ofensywność polega na tym, że dwójka pomocników, oprócz realizacji zadań w środku pola, wspiera jedynego napastnika, tworząc z nim w zasadzie jedną linię. Nie oznacza to jednak zaniedbania zadań defensywnych.
Patrząc na skład, myślę, że będą chcieli tutaj narzucić wysokie tempo i nie pozwolą rywalom na swobodne rozgrywanie piłki.
Na pewno spróbują. Pamiętajmy jednak, że takie agresywne krycie nie gwarantuje zwycięstwa. Spod pressingu da się wyjść, a wtedy zaczynają się problemy. No i zostaje jeszcze kwestia przygotowania kondycyjnego, bo takie tempo jest trudne do utrzymania. Na pewno spodziewam się krótkich przestojów w grze.
Zaczynamy. To jest mecz, na który czekaliśmy my, kibice na stadionie, państwo przed telewizorami, a przede wszystkim zawodnicy.
Przed nami co najmniej 90 minut mundialowych emocji.
Akcja skrzydłem. Garcia. James Rodriguez. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Kolumbijczycy atakują. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Bramkarz pewnie interweniował przy tym strzale z daleka. Jest przejęcie i mają szansę. I sędzia odgwizduje faul. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Kagawa! No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły. Gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Okazaki. Teraz Japonia w ofensywie. Próba odebrania piłki kończy się faulem i upomnieniem od sędziego. Rozpoczęli od rzutu wolnego. Piłka szybuje daleko od bramki. Zero zagrożenia.
Może powinien dać uderzyć komuś innemu. Musi zdecydowanie poprawić celownik.
Frank Fabra. Aguilar. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Dobra okazja. Tej interwencji wyręczył bramkarza. Mamy rzut rożny dla Kolumbii. Centruje z rogu w pole karne. Przedłużył. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. W pierwszych meczach grupowych finałów Mistrzostw Świata weryfikujemy formę piłkarzy i zespołów. Trafiają się też wtedy
No, strzela!
Dobrze zachował się bramkarz. Sędzia pokazuje, będzie rzut rożny dla Kolumbii.
Piłka dośrodkowana z rąk. Pewnie interweniował po tej główce. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. Zobaczmy ten nieudany strzał na powtórce. No, było blisko. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Nie wyszło im to wybicie. Shinji Kagawa. Popatrzmy, atakuje reprezentacja Japonii. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? Nie jest sam, obok partnerzy. Nie miał żadnych problemów z łapaniem tego dośrodkowania. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Reprezentacja Japonii wznowi wrzutę z autu. Już grają, rozpoczęli z autu. Osako. Ładnie pomyślane. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Arias. Cuadrado. James Rodriguez. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. James Rodriguez. Arias. Uderzenie. Mało brakowało, ale piłka odbiła się od poprzeczki. Okazaki. Inui. Rozpoczynają kontratak. Osako. Arias. James Rodriguez. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Kolumbijczycy atakują. Może dośrodkować. Zdecydował się na strzał. Próbują ataku bokiem boiska. James Rodriguez. Uderzenie w stronę bramki. Przeciwnik złapał Falcao w pułapkę offside'ową.
Dobre to podanie głową. Kolumbia przeprowadza atak. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes added time.
Zostawił za sobą trochę boiska. Od rzutu rożnego Japonia. Zobaczmy ten nieudany strzał na powtórce. No, było blisko. Wrzutka w pole karne. Honda! Mało brakowało, a jednak piłka mija słupek i wychodzi na aut bramkowy.
Dobrze się złożył do tego strzału, przyłożył głowę do piłki, ale jednak się nie udało.
Połowa meczu, wynik remisowy i na razie niewiele wiemy.
Obie drużyny wchodzą dopiero w ten turniej i jeszcze chyba nie są w optymalnej formie, ale w pierwszych 45 minutach mieliśmy już zapowiedź tego, jak będą grać podczas tych mistrzostw.
Rozpoczęli drugą połowę tego mundialowego pojedynku.
W pierwszej oglądaliśmy sporo ciekawej gry, oby druga była jeszcze lepsza.
Blisko już do bramki. Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę. Honda. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. No, może być groźnie. Idzie do przodu. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Okazaki. Shinji Kagawa. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Mają Świetna interwencja Dawida Ospiny. Japończycy rozpoczną z narożnika boiska. Sytuacja dojrzała do tego, że będzie zmiana. Centruje z rogu w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Powinien dośrodkowywać. Niestety stracił piłkę. Dobrze przesuwa się z piłką. Dobrze udało się przeciąć to podanie.
No, z tego miejsca można strzelać. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Shinji Kagawa. Uderza! Zupełnie nieudany strzał. Niby mierzone uderzenie, ale sami państwo widzieli.
Bardzo słabo, technika jak u drwala, chociaż to też nie najlepsze porównanie, bo siły to tam też nie było.
I mamy zmianę. 15 minut drugiej połowy już za nami. Blisko pole karne, może strzelać. Ależ popis bramkarskich umiejętności! Fantastycznie! Rzut rożny. Pomysł dobry, realizacja dobra, jak widzimy w powtórce, no ale znakomicie zachował się bramkarz. No i popatrzmy, strzał mocny, ale bramkarz miał czas na reakcję. Dogranie piłki. Okazaki! Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
To jest Jacek, cały on. Świetny gol strzelony głową.
To nigdy nie stanowiło dla niego problemu.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest 1-0. Carlos Sanchez. Honda. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Przechwyt, ale nie opanował. Hasebe. I piłka w rękach bramkarza. Kolumbia przeprowadza atak. Do końca meczu jeszcze 20 minut. Haraguchi. Bardzo dobra piłka górą nad obroną. Celnie, no i może być niebezpiecznie. James Rodriguez. Falcao. James Rodriguez. Uderzenie. Dobrze zachował się bramkarz. Sędzia pokazuje rzut rożny. Tak, druga połowa, prowadzenie. Tu nie ma co robić rewolucji w ustawieniu. Zmiana czysto taktyczna.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Za chwilę wznowią z autu blisko pola karnego. Ameryka Południowa szaleje na punkcie piłki nożnej. Wystarczy spojrzeć na kibiców. Cały czas doping i śpiew.
Zdecydowanie futbol jest tutaj niczym religia, a kibice wspierają swoich przez cały mecz. Są z nimi na dobre i na złe, aż miło popatrzeć.
Prostopadłe podanie i może spróbować uderzenia na bramkę. Nie ma bramki, jak to możliwe? Tutaj nie trzeba było już nic więcej robić, tylko strzelić.
Nie rozumiem niektórych wyborów zawodników, to chyba efekt zmęczenia. Tak spudłować w czystej sytuacji?
Shinji Kagawa. Robi się niebezpiecznie. Uderzenie w stronę bramki. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza. Wrzutka w pole karne. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Nadal bez rozstrzygnięcia w tym meczu, ładnie pomyślane. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Out dla Kolumbii. Szkoda, mieli okazję do zdobycia bramki, ale ją zmarnowali. Znowu celne podanie tego zawodnika. Był tam faul, ale sędzia puszcza grę.
Mamy...
Osako! <laughs> Nie, takimi strzałami nie zagrozi bramce.
A był w całkiem niezłej sytuacji, mógł lepiej przymierzyć. Fatalnie sobie ułożył piłkę na nodze.
James Rodriguez. Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę?
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Świetny przegląd pola. Jest okazja do strzału. Nie ma gola! Jeszcze nie wszystko przesądzone.
Gdyby to wpadło, byłoby po meczu. Doskonała interwencja i jeszcze tli się nadzieja.
Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Nic im nie wyszło. Mecz dobiegł końca. Dzisiejszy mecz był naprawdę wyrównany, nawet bardzo. Zwycięzcą został zespół, któremu sprzyjało szczęście.
Owszem, nie da się w zasadzie niczego zarzucić postawie strony przegranej.
To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych. Solidna i pewna gra.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku i zdobył bramkę, która dała im prowadzenie i w ostatecznym rozrachunku.